Ladies and gentlemen, we are close to landing in the
Siemanko widzowie, dzisiaj sobie wylądujemy w Warszawie tym oto pięknym embayerem sto siedem, nie, sto, sto siedemdziesiąt pięć.
Ensure the window is open, tray table closed, and your seat back Release the headset, fasten and adjust your seatbelt.
Tylko jak zawsze silniki w nim nie działają, bo czego mogłem się spodziewać, że tu silniki w sumie będą działać. No dawaj, no zwiększaj moc. No nie wiem, no. No zwiększaj moc, ja widzowie dałem pełną moc, a on nawet by nie mógł wystartować. Tak, chociaż nie, mógłby się unieść, unieść. Dobra, dali mu moc. W końcu. To nie mogę dać mocy na zero, bo znowu się nie. Żaden autopilot. Patrzcie, jaki to jest maluszek widzowie. Patrzcie, jaką ma małą rozpiętość skrzydeł. Troszkę wieje, nie powiem, że nie. Nie wiem, czy to nie będzie lądowanie boczne.
Oj, za dużo mocy troszkę. Troszkę za dużo. Tylko teraz się nie rozbić przy początku pasa. Dobra, światła papi git. Zmieniam, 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 zmieniam. Weź się uspokój, bo tu patrzcie. Patrzcie, tu trzeba precyzji, widzowie, trochę. Tak to ten ciąg wsteczny tylko zastanuje. No hamuj. No hamuj! Hamuj, halo. Hamuj! On nie chce hamować, widzowie, nie?
Welcome to the destination airport. Please keep your seatbelt fastened and don't get up from your seat until the aircraft is completely stopped in the terminal.
Dobra, zjeżdżamy szybko z pasa.
Don't forget that the contents of the upper luggage bag could move during the flight.
On się nie zatrzyma tu. Dobra, to będzie, widzowie, na tyle dzisiejszego filmu. Sorry za te twarde lądowanie, że zrobiłem, ale po prostu jestem zmęczony, bo byłem dzisiaj w Warszawie. No i jestem po prostu no jakby zmęczony i nie miałem, nie mam już siły. No i przez to to twarde lądowanie było. Dobra, dajcie łapkę w górę i suba i to na tyle dzisiejszego filmu. Pa.